Kochani, z tej strony MusiceKeila, zapraszam was na kolejny odcinek Ameryki, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Toca Boca, czyli Toca Life World. Jak, e, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, mamy już stworzony tutaj świat, już wróciłam z Toką Boką, rodzinkę też mam stworzoną i mieliśmy wybierać pomiędzy tym domem a tym. I ja tak szczerze w głębi też chyba myślę, że dla sześcioosobowej rodziny będzie lepszy ten dom. E, no, mam nadzieję, że moje filmy wam się podobają i naprawdę nic nie kosztuje lajkowanie i subskrybowanie. Przynajmniej dla was to nic nie znaczy takie polajkowanie, posubskrybowanie, a dla mnie to bardzo wiele naprawdę znaczy, więc no. A poza tym wiele osób tutaj tak marudzą, jak przez dłuższy czas nie wrzuca się filmów. Ja wiem, co czujecie. Przepraszam, u mnie znowu jest teraz po ósmej, no w sumie jest ach, za chwilę dziewiąta, więc no, ale dobra, nieważne. Innymi słowem, ja wiem, co czu-, czujecie, jak tak marudzicie, bo jak kiedyś też taką jedną youtuberkę z Toki Boki oglądałam i ona coś przez jakiś czas, ona chyba przez miesiąc nie wrzucała, ja nie wrzucałam przez pół roku. <laughs> Tak właśnie, ona przez jakiś miesiąc nie wrzucała i ja przez to... O, babką można zrobić. No ja też się tak denerwowałam, kiedy ona wrzuci, kiedy ona wrzuci? Co to jest? Ej, czemu nie mogę kliknąć postaci? No patrz. Tu powinny być postacie, nie? Tu, tu. Czemu jak klikam, to nic nie ma? Może teraz... O, są. No dobra, nasza rodzinka wychodzi. Postaram się jak najbardziej przemienić ten odcinek w... Mm, no, w historyjkę, a poza tym tutaj moja postać i teraz spróbuję być narratorem z tą postacią, ale jeśli wolicie nie, to raczej chyba jej nie będę pokazywać. Dobra, zaczynamy! No dobrze, no i chodź, chodź, chodź. Jej! Będziemy... Ja idę wybrać pokój, ja też. Czekajcie, no. Ja bym najpierw dom obejrzała. No, w sumie musimy znaleźć miejsce. Ej, a wy wiecie, że to jest podwórko? Podwórko! I na pewno tam jest huśtawka i jakieś... Co to jest? Wieszak na pranie. Porobimy aniołki na strawie? Okej. Okay. Uuu, ładnie tu. No, bardzo. Ale tutaj na pewno pokoju nie chcę mieć. No ja też. My już widzieliśmy dom. Dzieci, chodźcie, wybierzecie pokoje. Chodźcie, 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 dzieci. Dobrze. Nie. A tu już sobie sami pójdziecie, ja was nosić nie będę. Ani ja. Wypad.
To gdzie? To na drugie piętro. Dobra. Mm. Nawet całkiem szybko się załadowała to. No dobrze, o, tam widzę chyba tutaj jest łazienka. To dobrze, bo muszę siku. Ale tutaj nie ma jeszcze wody. Tam. Co to za miejsce? A tutaj musiała być jakaś rodzina z bobasem czy coś z dziećmi. O, pokoje tam są, chodźcie. A ja tutaj bym... Ale może nie mam tutaj mieć też pokój. Tak, jeszcze wszystko zobaczymy. Ech, pokoje, pokoje. No dobra, tutaj tak. To my zajmuję, ja zajmuję ten pokój. I ja. Nie, bo ja chcę sama mieć pokój. Ja też. Wow, jaki duży, ja chcę go, ja chcę. Nie, bo ja w ogóle ja jestem chłopakiem, ja mam większe prawo i w ogóle. To praktycznie nic nie macie, tylko jakiś komputer gamingowy czy coś. Nara. No w sumie. To wypad, ja tutaj będę. Taki duży pokój chcesz mieć? No... No tak, no tutaj postawię łóżko, tutaj będę miała swoje rzeczy. No dobrze, no to poustawiamy na razie łóżka. Tak czy nie? Nie. Dobrze, na razie wybierzemy pokoje. Tam oczywiście będzie łazienka, no bo ja powiedziałam, że nie. Tam będzie łazienka tak czy siak. No dobra, może ja tu będę. To mogę ten pokój, bo skoro y, ona wybrała ten... No właściwie, no to obiecałyśmy dzieciom, że nie będą mieli osobny pokój, no. Ale niestety dzieci będziecie musieli mieć wspólny. Chcę zobaczyć, czy tutaj będzie dobra liczba pokojów, na przykład raz i bym była... Tu by miała ta mała pokój. Tu ten chłopak może, albo ten młodszy, tutaj ten starszy. No to w sumie tutaj jest trochę więcej pokoi niż tam. I musiała są potrzebne pięć pokoi. No to liczymy raz, dwa, trzy. Tutaj są nawet trzy, a nie pięć. Nie, nawet cztery. Nie. No to może dzieci, bo ja nie powiedziałam, bo tam jest jeszcze strych. Strych, to chodźmy, chodźmy, chodźmy na niego. Mhm. Oj, coś klikłam ręką. No i gotowe. No. Wow, ładnie tutaj całkiem. Tak, tak. Co to? Yy, o, jak wiem, co to jest.
A! No co tam się dzieje? Co tam, co tam? A! Co to jest? To taki klaun. E, jakiś zabawka to z tych strasznych. Weź to ode mnie gdzieś. Auć. Uderzyłam, właśnie się widziałem. Właśnie się głową uderzyłam w ścianę. Jej. Hmm. No, no ładnie, dużo światła jest w ogóle ta, ale w nocy tutaj może być trochę strasznie. Tak, ja wiem, my tutaj będziemy mieli swój pokój zabaw. Mhm. A może my tutaj będziemy spali, a wy będziecie mieli drugie piętro dla siebie. No okej. Okay. Jak to wygląda, jakbyś miał tylko cyki. Dobra, no to chodźcie, już robimy to mieszkanko. Za chwilę przyjadą budowlańcy i nam zrobią hachańce. Ogólnie ten film właśnie w tej sekundzie trwał siedem minut i trzydzieści sekund i mi się przypomniało, że w czwartek chodzę na tą godzinę do szkoły. No dobra, no to my już zostaniemy tutaj w windzie, żeby nie przeszkadzać, a wy zajm wy zajmijcie pokoje. Dobra, ja zajmam pa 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 nara. No cóż, dzieciaki, musicie mieć łączny. Ej, ale skoro łączny, to musimy mieć duży. Chyba się, suń się, suń się, powiedziałam. Dobra, kochani widzowie, w ogóle fajne jest to tutaj te rzeczy, że to tak posegregowali na nowo, ale trochę będziemy się pewnie mylić. Chyba że spróbujemy tutaj zrobić wannę, znaczy łazienkę. Będzie prysznic. Po pierwsze więcej, mniej miejsca zajmuje, a po drugie jakby nie było, to jest rodzina już z takimi dziećmi dorastającymi, więc lepiej chyba prysznic. Taki morski kolor tu. Jest może tutaj jakiś taki ścian, taki morski może. O, ładna łazienka. I tego toaleta tutaj. Tutaj to. Koło toalety najlepiej. Nieprawdaż? Hm. Tutaj takie, bo to w końcu jakby nie było dla młodszych dzieci. Tutaj też są małe bachorki, że tak powiem nieładnie. Półka, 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 potrzebuję półkę nocną taką najlepiej gdzieś, gdzie bym mogła to schować. Hmm. Hmm. Całkiem dobrze to chyba wygląda. Ej, to słyszycie, jak tutaj coś tak szeleści? Nie wiem, może miałem coś włączonego z tyłu. A.
Może toaletę gdzieś tutaj na środek położę, co? Hmm. Jakby to tutaj zrobić? Dobra, będzie bez tego czegoś, nawet nie wiem w sumie po co mi to było. Albo tak, wiem. To tu... Jakieś półki najlepiej przecież. Czemu wcześniej nie pomyślałam o tych półkach? Nie wiem. No, to tak coś w sumie się na, w sam raz nadaje do łazienki. O, i gotowe. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho, bo jakby co ja, ja jeszcze jestem jedyną osobą, która się w tej chwili obudziła w domu. Moje ręce jeszcze śpią, więc no. Tutaj papier toaletowy z wydrukiem dolarów, proszę bardzo. Mm, ręczniki do kibelka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz to. Hmm, kurka wodna. Oj. Jak już mówiłam w poprzednim odcinku, więc sorry dla osób, które, które nie oglądały, to po pierwsze teraz zatrzymajcie ten filmik i idźcie obejrzeć, to po pierwsze. A po drugie, jak już mówiłam, filmiki będą trwały mniej niż pół godziny, posta- w ogóle postaram się, żeby nie, nie trwały za długo, bo również wiem, że większość z Was nie lubi, gdy są takie długie. No. A, i tutaj będzie mógł ktoś sobie zająć miejsce. Pokój, jak miejsce na pokój. No i bardzo fajnie, nie? No, super. Mhm, i mam bliżej łazienki. Co? Kto nie spuścił klapy? Nie ja. Dobra, to zatrzymujemy odcinek. Obiecuję, że do następnego odcinka będzie już zrobiony dom, przynajmniej większościowo. A teraz wybierzam, wybieramy imiona i kończymy historyjkę. Wiem, że to nie było to, co w większości nagrywam. Takie, miałam nadzieję, że fajne odcinki. Ale jednak coś tam było, właśnie, że w ogóle filmik został wrzucony, więc no. A więc tak, mama, Mama Kasia. Nie. Hmm. Mama Jola. Czekajcie, muszę to sobie w ogóle gdzieś... Dobra, obejrzę sobie filmik. Mama Jola. Tata Paweł. Chłopak ten młodszy to będzie Kamil. Dziewczyna to będzie Zuza. Tatu to będzie Maja. A ten to będzie Kacper. Mam nadzieję, że, że... Ja już w sumie nie pamiętam, jakie imiona im dałam, więc będę musiała sobie podczas wrzucania ten, tego odcinka będę musiała sobie gdzieś to zapisać, się przyzwyczaić i w ogóle. A teraz żegnam Was, do zobaczenia, do usłyszenia, do obejrzenia i pa pa, buziaczki!